Moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś będzie unboxing paczki takiej z Temu. Ogólnie to są tam przeróżne rzeczy. Nie ma ich tak dużo, ale zobaczycie, co to będzie. Dobra, sobie wylosuję, co to będzie. Dobra, o nie, to to. Dobra, to jest taka laska cukrowa. Po pierwsze, ona na zdjęciu była taka, a jest taka, więc nie wierzcie temu. Mm-mm. Dobra, ale sobie jeszcze ją otworzymy. Ale i tak jest git. Dobra. Ej, ładna. Co nie piękna. W ogóle tam u Hobby Horse'ów w stajni powiesimy. Ocenka dziewięć na dziesięć, mm, dlatego że po prostu nie było tego rozmiaru, co miało być. Następna rzecz to pięćset naklejek z kurą. Sorry, z kurami. Dobra. Pięknie. Opłacało się, tylko nie wiem, dlaczego to jest akurat niebieska. Ale bardzo pięknie, dodam chyba do gratisów, do tej paczki konkursowej. Tylko zamienię na przykład za jakiegoś cukierka jeszcze, to dodam jakiegoś naklejkę. Ocenka dziewięć na dziesięć, bo no jest niebieska kura, mi się nie podoba niebieska, ale git. Następna rzecz, kolejna. Dobra, odpakowałam takie naklejeczki. Miałam te same, tylko że duże. Nawet tu są one, jest nawet unboxing na kanale. No i to są takie same, tylko że no mniejsze, ale ładne. Bardzo. Kolejna rzecz to są karabinczyki do uwiąz. Zaraz zobaczycie jakiego. Dobra, jest ich tu dziesięć, tak one się prezentują. Wyciągnęłam jednego, bo bez sensu wyciągać wszystkie. Git, tylko trochę się tu zwieszają. A nie, dobra, trzeba je tak rozruszać, ale git. Ocenka dziesięć na dziesięć i ty też dziesięć na dziesięć, bo chyba nie oceniałam. Uwaga, teraz włóczka fluffy. Będą fluffy uwiązy kolejne. Będą na sprzedaż po dziesięć złotych na moim Vinted. Dobra, otwieramy. Dobra, nie da się otworzyć, więc muszę nożyczkami, którymi też się nie da. Dobra. Ej, piękne. Rozpadłam. Piękne. Mega. Mam jeszcze tą, którą kiedyś kupiłam i z tego też robiłam uwiązy. I też, też, sorry, też sprzedałam kilka. Sorry, nie kilka, tylko jeden, bo jeszcze był in, z innego koloru jeden. I tak się to prezentuje. Wszystko jest naprawdę git, oprócz po prostu tego, że to jest zbyt małe.
Ale napiszcie mi, jak ktoś by kupił taki uwiąz. Znaczy, muszę go najpierw zrobić. Dobra, i jeszcze przy okazji zapakujemy paczuszkę, którą wygrała Khtyrajt w moim konkursie. Oczywiście po dwie takie kurki, bo akurat się trafiła ta niebieska sorki na początku się tak trafiła. I z koniczkami i patrzcie, to był stary profil mojego kanału. Chyba go sobie jeszcze raz ustawiam, żebym miała przynajmniej, wierzcie, naklejkę z profilem. W ogóle to jest takie mega. I daję dwie takie. Dobra, tak to się na razie prezentuje. A i przepraszam, jakby ten odcinek znalazł się na shortsach, bo niektóre filmy mi się po prostu przekierowują na shorts. Dobra, więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Pa!